W ostatnim czasie miałem niewątpliwą przyjemność wzięcia udziału w premierze wyjątkowej serii dokumentów Megaodkrycia, realizowanej przez National Geographic Channel. Jest to seria, która już dziś ma nam pokazać, jak będzie wyglądała przyszłość. Każdy z odcinków opowiada o innym, przełomowym odkryciu, które zdefiniuje nasz świat w nadchodzących latach. Podczas pokazu premierowego mogłem obejrzeć pierwszy z nich, opowiadający o walce z pandemiami. Opowiada on zakulisową historię największej epidemii ostatnich lat, epidemii eboli. Po zakończeniu pokazu miałem możliwość wzięcia udziału w panelu dyskusyjnym z Kurtem Sajengą, producentem wykonawczym i scenarzystą niektórych odcinków.
Um, so pretty much was looking for, it's a combination of trying to find the right topic and then finding interesting people and see if we can get behind it. So the real goal of the series was to not just look at uh, topic areas, but it was also to try to find the humans behind it and how they are propelling science forward and the kind of uh, commitment and passion that goes into it, because I think that gets
Opowiedział on o głównym aspekcie, który wyróżnia Megaodkrycia na tle innych serii – niespotykanym rozmachu.
Peter Berg in the episode that we just saw, but Paul Giamatti, Angela Bassett, others as well.
Przy produkcji serii pracowali wizjonerzy z Hollywood, odpowiedzialni za powstanie takich filmów jak Piękny Umysł czy Kod Da Vinci. W panelu brali też udział naukowcy, których dokonania poznamy w odcinkach serii. Profesor Erika Ullman-Sapphire bez ogródek tłumaczyła, jakie kroki należy podjąć i jakich błędów się wystrzegać, aby nie dopuścić do wybuchów epidemii podobnych do eboli w przyszłości.
We do all this research on small numbers of federal dollars, and so we gotta get further faster. And the way we get
Młody naukowiec Steve Ramirez tłumaczył, że wszczepienie i tłumienie ludzkich wspomnień nie jest wizją rodem z Incepcji, lecz rzeczywistością, która pomoże walczyć z zespołem stresu pourazowego oraz depresją.
So my job is basically to go in and try to hijack that mental time machine and try to reverse engineer it.
Doktor Gordon Lythgoe udowadniał, że nauka o przedłużaniu ludzkiego życia to nie zabawa w Boga, lecz próba poznania chorób trapiących nas na starość, takich jak Alzheimer czy demencja.
And aging. If you slow down aging processes, perhaps you can eradicate or postpone a plethora of different disease states.
Wychodzimy właśnie z pokazu pierwszego odcinka serii Megaodkrycia i muszę powiedzieć, że to było dość otwierające oczy doświadczenie. Po krótkiej przerwie na kawę udaliśmy się piętro wyżej, by przy dziennikarskim okrągłym stole zadać więcej pytań naukowcom, jak i scenarzyście serii. Te rozmowy potwierdziły jeszcze jeden aspekt, który wyróżnia Megaodkrycia.
Hi, everyone. So this is Steve. Um,
Ta seria nie tylko stawia pytania, ona również udziela odpowiedzi. Nie jest to typowy dokument bez konkluzji lub taki, który zostawia widza z pytaniem retorycznym. Tutaj na każdy problem od razu podana jest konkretna, często niełatwa solucja.
Megaodkrycia to seria, która otwiera oczy. Zwraca uwagę na problemy, z którymi musi się zmierzyć nasza cywilizacja, ale też pokazuje, jaka przyszłość leży przed nami i czego możemy się spodziewać. To seria, obok której nie sposób przejść obojętnie.